Siemaneczko, z tej strony Maguum. Jak widzicie po nazwie odcinka, dzisiaj quizy. Tak, same quizy, nowa seria, same quizy. Mm, więc zacznijmy od jakiegoś quizu, ja zrobię cięcie, bo szukam quizu. Okej, już jestem, znalazłem quiz. Który telefon jest dla ciebie idealny? Okej, więc zaczynajmy. Co robisz najczęściej na, na swoim telefonie? Robię zdjęcia, rozmawiam, piszę wiadomości, gram, chodzę na portale społecznościowe, słucham muzyki, oglądam filmy. Oglądam filmy. Która obudowa na telefon według ciebie jest najładniejsza? Kiepka albo różowa, M and M'sy, jakieś króliki, tutaj jakieś takie konie, jakieś, jakieś pluszaki. Lepiej bez. Ja wolę bez. Czy dbasz o swój telefon? Tak. Którą markę wolisz? H T C, Samsung, Apple, Alta, Alcatel, Microsoft, Huawei, inną, Samsung. Jaki jesteś? Odważny, inteligentny, zabawny, przyjacielski, samotny, uroczy, trudno powiedzieć, niegrzeczny, trudno powiedzieć. Które państwo wolisz? Chorwacja, Hiszpania, Polska. <laughs> Które, zdję- które zdjęcie ustawiłbyś na tapetę? Jakieś wąsy, miniony, koty jakieś, jakieś, jakaś nieskończoność, jakieś kulki. O, taki gospodzie, gospodzie. No niech będzie jedynka. iPhone sześć S. Dobra, nie lubię iPhone'ów, ale dobra, może być. Okej, dobra, to już nie będę robił cięcia, szukam. Czy tych... Yy, o, tutaj akurat już mamy quiz fajny jakiś. Czy kiedykolwiek zobaczysz wilkołaka? Hmm, bałbym się. Czy jesteś mocnym markiem? Średnio. Tak w nocy w lesie, no bałbym się Slendermana. Jaki kolor wolisz? Czarny, biały, czarny. Czy lubisz księżyc? Wolę słońce, nie wiem, kocham, wolę słońce. Jakie ubrania nosisz najczęściej? Poszarpane, eleganckie, luźne, luźne. Jakie jedzenie lubisz najbardziej? Mięso, owoce i warzywa, fast foody, słodycze, wszystko. Fast foody. Jakie filmy oglądasz najczęściej? Animowane, przygodowe, fantas- fantastyczne, horrory, takie animowane. Gdzie mieszkasz? Blisko lasu, blisko parku, na wsi, w mieście? Tak, na wsi, no. Nigdy. Jest! Nigdy nie spotkam wilkołaka. Myślę, że będzie tak po pięć, jeszcze myślę, jeszcze wiem, że myślę, że tak będzie po pięć quizów na jednym odcineczku. Teraz szukamy trzeciego.
Hmm. Co tutaj z face'em przychodzi? O, to będzie fajne. W którym z czterech podstawowych kolorów jest, jest, jest twoja osobowość? Jesteś chłopakiem czy dziewczyną? Chłopa, chłopakiem. Ile masz lat? Mniej niż dziesięć. Jesteś introwertykiem czy ekstrawertykiem? Nie wiem, co to znaczy, wezmę ekstrawertykiem. Jesteś optymistą, realistą czy pesymistą? Ja jestem realistą. Nie no, żartuję, optymistą. Nie no, real, nie, dobra, realistą. Wybierz obrazek. O, taki słek kotek. Jaki jesteś? Odważny, szalony, szalony. Jaki jesteś? Spokojny, zwariowany? Zwariowany. No, jeszcze zdjęcie się nie załadowało. Dobra, losuję, losuję to. Bardziej lubisz kolory ciepłe czy zimne? Ciepłe. Na którą literę zaczyna się twoje imię? Od A do L. Wybierz przedmiot: nożyczki, ołówek, mapa, lampka, pilot T V, pilot T V. Wybierz liczbę pięćdziesiąt jeden. Niebieski! Ok, więc już szukam czwartego. Jak to szybko leci! Którym typem jesteś? Typem czy pesymistą? Czy nadajesz się na rodzica? O, czy nadajesz się na rodzica? Czy nadajesz się na rodzica? Oczywiście, że się nadaje. <clears throat> Ile masz lat? Od pięciu do dwunastu. Od pięciu do dwunastu. Jaką jesteś osobą? Miłą, ładną, nieodpowiedzialną, smutną, wredną, ciekawską. Ciekawską. <laughs> Czy kupiłbyś, czy kupisz swojemu dziecku na urodziny? Konsolę, telefon, gry planszowe. Nic, <laughs> nic dam, pieniądze. Klocki Lego. Konsola albo ten... Dobra, konsola. Konsola chyba lepsza twora. No nawet. Nie no, dobra, nie będzie ta konsola. Okej, wybierz imię dla dziecka. Ala, Bartek, Kuba, Julka, Ola, Piotrek, Błażej, Liwia, Karolina, Kasper, Antek, Amelka, Nadia, Szymon, Franek, Pola, Lena, Ada. Tak jak ja mam na imię, czyli Kuba. <laughs> Co byś przygotował swojemu dzieciaku w dziecku na śniadanie? Płatki, kanapki, tosty, jajecznice, płatki. Co byś wolał przygotować swojemu dziecku na obiad? Zupę, kotlet z ziemniakami i surówką. O, to jest takie podstawowe danie.
Czy przygotował swojemu dziecku na kolację? Oh my god! Pizzę. Parówki. Aha. Coś się da zrobić z parówek? O to? Co? W jaki sposób uczył swoje dziecko? Zaśpiewam mu kołysankę, przeczytam mu bajkę, sam, sam zaśnie, położę się z nim, przeczytam mu baję. Jak myślisz, czy sprawdziłbyś się w roli rodzica? Nie wiem. Wow! Będę dobrym rodzicem! Fajnie! Okej, już szukamy ostatniego quizu. Yy, czy masz białą koszulkę? Czy uda ci się wybrać najdroższą białą koszulkę? <laughs> O kurde. O Boże, tyle zdjęć, Boże, to się jeszcze muszę wczytać. Czy znasz wszystkie? O, czy znasz wszystkie? Albo nie. O, Mortal Kombat. Którą postacią z Mortal Kombat jest twoja ulubiona? Chciałbym być Skorpionem. Czyli tym takim, o tym żółtym, co ma takie żółte coś. Jaki żywioł do ciebie pasuje? Ogień, woda, wiatr, ziemia, ogień. Jaka jest twoja ulubiona pora roku? Jesień, lato. Jesteś dziewczyną czy chłopakiem? Chłopakiem. Jaką jesteś osobowością? Miłą, mądrą, agresywną, szaloną, rozważną, szaloną. <clears throat> Wybierz cechę, która do ciebie pasuje. Mądry, miły, wygadany, agresywny, szalony, róż, rozważny, szalony. Wybierz osobę, która podoba ci się najbardziej. Strzelam taka. Czy masz blizny? Mam jedną na nodze. Gdzie znajdują się twoje blizny? Na twarzy, na brzuchu. Nie mam blizny, na rękach i nogach. Na nodze mam jedną. Czy trenujesz, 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 poniżej rzeczy, boks, zapasa, S G, karate, judo, kung fu. Nie, czy trenuję, nie trenuję coś innego. Czy trenuję, czy trenuję coś innego? Jaki jest twój ulubiony kolor? Czerwony. Skorpion! Wiedziałem, że wylosuję skorpiona. Okej, więc my już wychodzimy z quizów, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie i udostępniajcie ten filmik koleżankom i kolegom. No to trzymajcie się. Pa!